Ha. O! <grym> Ale super! Boję się, Lili. Pst, pst, pst. O, nie martw się, Komarze. Nie masz się tu czego bać. Jak myślisz, co pierwsze się pojawi? Hmm? Ha! <grym> Kto miał wybudzić mnie z moich snów? Aaaa! boję się! <kluz> ha, nie patrzę tam! Nie patrzę tam! Oooo! Czy to nie hrabia Dracula? Jestem twoją fanką Number One! Oj, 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 aj, jaj! Lili, zrób nam z nim zdjęcie. Aha, powiedzcie, ser, ser. Ha, ha, O nie! Jaka szkoda! Chciałam go prosić o autograf, ha?